Dzisiaj będziemy podpisywać porozumienie, ważne porozumienie dotyczące komunikacji nie tylko miasta Mielca, ale całego powiatu i również naszego województwa. Cieszę się bardzo, że w tym gronie możemy to porozumienie, porozumienie podpisać. Nie ukrywam, że jest to bardzo ważne, ważne porozumienie nie tylko dla miasta Mielca, ale też dla całego regionu, W racji tego, że doskonale sobie zdajemy sprawę z tego, że jak ważna jest komunikacja, jak ważne jest dobre skomunikowanie miasta, powiatu i województwa do, dla rozwoju przemysłu i nie tylko, do tego, żeby miasto, województwo i podwiat mogło się rozwijać. Dzisiaj to będzie pierwszy krok, podpisanie bardzo ważnego porozumienia, ale dzięki tym krokom, które, które czynimy yy, i doskonale widzicie Państwo, że te pierwsze kroki przez województwo również zostały już yy, dokonane, czyli jesteśmy na placu budowy. Przeprawy nad y, Wisłową, kolejnym krokiem będzie porozumienie. Kolejnym krokiem będzie skomunikowanie tych dwóch odcinków, czyli przeprawy Mostowej, y, potem przeprawy nad ulicą Sienkiewicza i myślę, że w perspektywie czasu y, dołączenie do obwodnicy naszego miasta. Bardzo... Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie. Jest to historyczna chwila. Za chwilę będziemy podpisywać wspólne porozumienie trzech samorządów, które będzie początkowało etap realizacji związanych z budową ewentualnie wiatru który bardzo usprawni komunikację tutaj naszej strefy, mielca i pozostałej części powiatu mieleckiego. Bardzo to jest ważna inwestycja i powoli. Jakby domykany jest system komunikacyjny naszego powiatu. Ja sobie zdaję sprawę, że powiat bielecki jako samorząd powiatowy, powiatowy bierze na siebie duży ciężar organizacyjny związany z prowadzeniem tej inwestycji. Jest to duża inwestycja. Oczywiście będziemy tutaj starać się współdziałać Również z panem marszałkiem i z panem prezydentem żeby szukać środków i też realizować sprawnie tą inwestycję. Dziękuję Państwu. Myślę, że dzisiaj jest ważny, istotny dzień, ważny, istotny dokument, podpisujemy, aby można było urealnić i wdrożyć dalsze działania związane z poszukiwaniem i zrealizowaniem faktycznego montażu finansowego, który tutaj musi mieć miejsce na tej ważnej przeprawie, przez, przez tory kolejowe przez linię 25 wiemy, że ta linia jest modernizowana, remontowana jej uruchomienie, poprawienie jakości na relacji Dębica-Mielec spowoduje, że ruch na odcinku od Mieleca do Padwi będzie większy, ale też wiemy o tym, że ten odcinek także czeka w przyszłości modernizacja zatem wiadukt staje się koniecznością, to dziś jeszcze raz chcemy potwierdzić kroków faktycznie, które nas przybliżają do zrealizowania tej inwestycji wykonaliśmy już wiele. Myślę, że ten jest takim ostatnim krokiem biurokratyczno-realizacyjnym, bo później już tylko i wyłącznie po znalezieniu montażu finansowego trzeba będzie ogłaszać przetargi, uruchamiać wykonawców i po prostu realizować ten, ten, ten wiadukt. Wiemy o tym, że bez tego wiaduktu E, zarówno przeprawa drogowo przez e, samą rzekę Wysłopę, jak i później odcinek e, do Piątkowca no nie będzie do końca wypełniał funkcji. Ten węzeł mógłby stać się e, problematycznym, jeżeli chodzi o komunikację, ale wiadub ten problem ma rozwiązać. E, ja chcę powiedzieć, że mm, no, trwało trochę to oczekiwanie nasze na, na podpisanie i no, możliwość podpisania tego porozumienia. Cieszę się, że Rada Powiatu na ostatniej sesji potwierdziła działania poprzedniego zarządu powiatu w tej, tej kwestii. No i że dziś możemy tutaj to porozumienie podpisać. Ja myślę, że poszukiwanie tego montażu finansowego zarówno pod względem źródeł finansowania, jak i pod względem ilości uczestników, partnerstwa w tym projekcie nie jest dzisiaj zakończone. Przypomnę, że. Realizację, realizowanie inwestycji na linii kolejowej L25 na tym odcinku spowoduje, że pewne funkcje przejazdów i wjazdów na, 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 na przekraczanie torowiska nie będzie dostępne ze względu na konieczność spełnienia pewnych standardów. może to jest też element poszukiwania partnerstwa z PLK, jeżeli chodzi o rozwiązanie komunikacyjne, tak mówmy, bo ono tutaj powstanie i musi się oczywiście zrealizować. Mówimy tutaj e, też o ulicy szybowcowej, bo ulicy Orlej to są ulice, na które nie można wjechać bezpośrednio przy e, zapewnieniu pełnych parametrów bezpieczeństwa przekracania e, linii, ko, linii kolejowej, tak jak jest pod standardem opisany. Zatem pracy jest jeszcze dużo, ale dziś e, na pewno warto, e, warto to porozumienie podpisać, warto, żebyśmy mogli potem skutecznie lobować na rzecz pozyskania tych. Środku, przypomnę środki w budżecie miasta zapewnione w poprzedniej kadencji decyzje na też powiaty w tym względzie są, są zrealizowane. No i jest to też ważny obszar dla, dla gospodarza tego miejsca, czyli dla wójta gminy, ale pamiętajmy o tym, że też inwestycja bez instytucji samorządu gminy nie będzie się mogła odbyć część inwestycji na tym terenie się realizuje. No i też będziemy czekali z utęsknieniem, aby, tak powiedziałem, dokończyć tą drogę do piątkowca. Dokumentacja w tej chwili jest przygotowywana. No i ja myślę, że przyjdzie taki czas i moment, kiedy znowu będziemy musieli odnowić to partnerstwo z powiatem, partnerstwo z poszczególnymi gminami, które zadeklarowały kwotę wkładu własnego do tej inwestycji w tych momentach emocjonujących, kiedy rozważaliśmy kwestię, czy woli, czy w ścianie budować tą przeprawę, dokończyć tą przeprawę zjazdu z naszego mostu aż do kołańca. Zatem ważna inwestycja, ważne zadanie, jeszcze dużo pracy. Ale proszę Państwa, chcę też powiedzieć, że realizowanie takich inwestycji dużych, o takim wymiernym charakterze finansowym, także o takim wymiernym charakterze w skutkach poprawy przepustowości dróg, jakości, jeżeli są duże inwestycje, zawsze powodują pewną nadzieję, że być może jest to ostatnia inwestycja, która już całkiem problemy, problemy w sensie komunikacji w Mielcu, w powiecie mieleckim rozwiąże. Tak było kiedy budowaliśmy w drogową drogą mostową na Poańcu, tak było kiedy mówiliśmy o, o wodnicy wschodniej miasta Mielca, ale ta dynamika rozwoju komunikacji wynikającej z tego typu, że jest z ważnym ośrodkiem przemysłowym w dalszym ciągu trwa i ten wyścig trwa, także myślę, że trzeba już myśleć o kolejnych ważnych inwestycjach jakie powinny być w Bielcu i w powiecie mieleckim realizowane takie perspektywy myślenia, takiego perspektywicznego myślenia trzeba wymagać od samorządowców, trzeba wymagać od tych, którzy za to bezpieczeństwo i za poprawną komunikację na terenie powiatu, na terenie województwa oczywiście odpowiadają bardzo serdecznie dziękuję za 時差がない。 Szanowni Państwo, teraz zapraszam wszystkich gości zaproszonych.